To jest portret e, namalowany przez Bouchera, który był jej nadwornym malarzem, o nim też będę opowiadać. To jest tak zwana suknia francuska i oglądając modę z osiemnastego wieku, dziewięćdziesiąt procent mamy pewność, że ktoś jest ubrany właśnie w suknię typu francuskiego. Na czym to polegało, mówiąc w skrócie? Jest to rodzaj sukni otwartej, czyli widzimy, że spódnica jest otwarta i spod spodu wychodzi spódnica spodnia. Tak jak powiedziałam, nowością są odkryte nadgarstki, trzy rzędy falban, które się nazywają angażantami. I tutaj stanik sukni, to bardzo ciekawe, to ten trójkąt nazywał się bawetem i ta część była wymienialna, czyli można było ją włożyć. One były różne, różnie zdobione i wymieniając ten przód sukni, miało się jednocześnie z jednej sukni kilka wersji tej sukni, więc to było o tyle ciekawe. Tak jak powiedziałam, włosy spinano zazwyczaj na górze, pudrowano je obowiązkowo. Kokieterii dodawały też takie obróżki na szyi, które były albo z kokardami, albo z bukiecikiem kwiatów. No i wielki fetysz rokokowy, bardzo mała stopa, która się zawsze z tej spódnicy potrafiła wysunąć. Boucher zresztą maluje te stopy niewiarygodnie małe, to unika w ogóle anatomii, jest to niezgodne z, ze sztu-, z, z, z naszą anatomią, ale to jest właśnie to, co w rokoku było bardzo takie modne. Pantofelki, tak zwane mulety, były wsuwane. One oczywiście były też bardzo niewygodne, ale o tym też jeszcze później. Proszę zobaczyć, tu wszędzie mamy tą suknię typu francuskiego. Dodatkami do tej sukni, jak widzimy, były wachlarze, torebki, parasole, czasami mały piesek dźwigany pod pachą. Te suknie, tak jak kolorystyka rokoka, były jasne, pastelowe, bladoróżowe, czyli ta, tak bardzo lekkie. Oczywiście kwiatowe wzory.